Cześć, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować przepysznego piernika nadzianego powidłami śliwkowymi oraz z polewą czekoladową. Na początku w garnuszku rozpuszczamy sobie sto dwadzieścia gramów masła, sto osiemdziesiąt gramów cukru oraz pięćdziesiąt gramów miodu. Całość mieszamy, aby masa się nie przypaliła. Gdy masło już się praktycznie całe rozpuści, dodajemy przyprawę do piernika, kakao oraz cynamon. Dokładne proporcje na piernika podam Wam w opisie tego filmu. Gdy masa będzie gładka, dodajemy trzydzieści gramów gorzkiej czekolady. Można użyć również mlecznej. Następnie dodajemy dwieście mililitrów mleka. Najlepiej mleko dodawać na dwie trzy tury, aby wszystko miało czas się dokładnie rozmieszać. Gdy masa będzie jednolita, odstawiamy ją do przestygnięcia. Dwa jajka ubijamy na najwyższych obrotach miksera. Ważne, aby jajka były w temperaturze pokojowej. Gdy jajka ładnie się spienią, dodajemy do niej przesiane trzysta czterdzieści gramów mąki pszennej oraz dwie łyżeczki proszku do pieczenia i naszą przestygniętą masę. Powinna mieć temperaturę maksymalnie trzydziestu paru stopni. Ciasto mieszamy tylko do momentu, gdy wszystkie składniki się ze sobą połączą. I ciasto przekładamy do foremki. Ja użyłam silikonowej, dlatego wyłożyłam tylko sobie spód, aby łatwo ciasto mi wychodziło z foremki. Wyrównujemy górę i ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy między pięćdziesiąt a nawet siedemdziesiąt minut do suchego patyczka. Przestygnięte ciasto wyjmujemy z foremki i przecinamy na trzy lub dwie części.
Ja przecięłam na trzy, ponieważ mój piernik był dosyć wysoki. Ciasto powinno mieć taką podziurkowaną strukturę, to oznacza, że było bardzo dobrze wyrośnięte. Na spód wykładamy około trzy łyżki powideł śliwkowych, będzie to około stu gramów na każdą warstwę. Ja mam trzy blaty, więc zrobiłam dwie warstwy. Na dżem wykładamy środkowy blat, lekko możemy go docisnąć i wykładamy kolejną warstwę dżemu. I na to ostatnia część ciasta z górką. Ciasto możemy sobie wstawić na chwilę do lodówki, a w tym czasie możemy przygotować czekoladową polewę. Ja tutaj przygotowałam podwójną ilość, ponieważ również chciałam użyć tej polewy do ozdobiania pierniczków. Proporcje na ganasz, który starczy Wam idealnie do oblania jednego piernika, podam Wam w opisie tego filmu. Ja tymczasem do stu pięćdziesięciu mililitrów śmietanki, która miała około siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza, dodałam sto sześćdziesiąt pięć gramów czekolady, pół na pół mlecznej i gorzkiej. Gdy polewa lekko przestygnie i nieco zgęstnieje, możemy polewać ciasto. Ciasto wstawiamy do lodówki na około trzydzieści minut, aby polewa miała czas zgęstnieć i przestygnąć. I tak się prezentuje gotowy piernik. Serdecznie Wam go polecam przygotować na wigilijny stół.